Odbieramy gołąbki. Są to gołębie młode, które właśnie miesiąc temu też pokazywałem, były do odbioru, są teraz do odbioru. Tu mamy właśnie najlepsze gołębie z właśnie z gołębi Josa Thone. I są to gołąbki, można powiedzieć, takie specjalne. Gołębie wybrane do rozpłodu i to są numer gołębia osiemdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt trzy. Oryginalne gołębie młode Jos Thone, które właśnie sobie zamówiłem miesiąc temu. I to jest numer gołębia osiemdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt trzy.
This is
Good pigeon?
super interesting.
I to jest właśnie z jego najlepszych właśnie gołębi. Tu mamy z gołębi Tico, z gołębi właśnie z gołębi Billy. Tutaj z bardzo dobrej gołębi Billy razy Oliwia. Gołębie, które latają czołowo na pierwszy National Winner z gołębi właśnie National, tu strefa C. Także gołębie bardzo dobre z jego super gołębi. Właśnie te gołębie, które latają u niego czołowo. Właśnie z tych szpaków tutaj są te gołębie wybrane. Myślę, że jest to bardzo wartościowy materiał do rozpłodu. Gołębie tutaj dwa idą do pod Drobin, do kolegi Bogdana, bo sobie zamówił jeden gołąb właśnie z tych gołębi, które teraz pokazuję, idzie do też pod Poznań, pod Gniezno. Także myślę, że tutaj hodowcy, którzy gołębie sobie zamawiają, to widzą, że tutaj nie ma lipy, gołębie są bardzo dobre.
This is the, yeah, this is that one. Nine five nine.
I to jest kolejny gołąbek, ładny, piękny szpak, który jest zamówiony u Josa Thone. Widzą koledzy, jak gołąbki są złożone. Gołąbek już teraz pierzył jedno piórko. I to jest numer gołębia osiemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt dziewięć. Linia właśnie gołębi Grizzly, najlepszej gołębi od Josa Thone. I tutaj mamy z gołębi właśnie tutaj gołębi Barco G, Avril. No tutaj super ptaki, a tutaj właśnie z Cavendish Junior, z jego najlepszych gołębi, które latają u niego czołowo. Jest to kolejny gołąb z najlepszych właśnie ptaków od Josa Thone. Także gołąbki przepiękne, pięknie zbudowane, poukładane, złożone, super, super gołębie. Piękny ptak. I z okazji gołąbek jest zbudowany. I tutaj mamy gołąbka właśnie, który idzie do kolegi spod Poznania, spod Gniezna, którego sobie zamówił. To jest numer szpaka sześćdziesiąt osiem, także tutaj mamy wszystko poukładane. Piękny ptak, bardzo ładnie złożony.
Myślę, że jest to wartościowy materiał do rozpłodu. Tu jest rodowód tego gołębia. Gołąbek pochodzi tutaj z gołębi Cohen, z gołębi tutaj Kraka, jego rozpłodowca. I tutaj z, z góry mamy Golden Grizzly osiem osiem trzy, które też gołębie latają właśnie czołowo, wszystko linia olimpijska jego gołębi. Także myślę, że no materiał jest nieziemski, z najlepszych właśnie gołębi Josa Thone, także myślę, że materiał bardzo wartościowy. Super gołębi. Good pigeon, yeah?
Very good pigeon.
I tu właśnie mamy tutaj Olympic, Olympic Pigeon, tak?
Yes. Yes. Six, eight, yep.
A this, this green is Olympic Pigeon?
Yes, Candira Olympic pigeon, yes.
Yes? Tak, to jest Candira.
Candira.
Właśnie są gołębie olimpijskie właśnie od Josa Thone. Także widzą koledzy, że tutaj nie ma jakichś tutaj przekłamań. W tym roku ma dwa gołębie olimpijskie, właśnie tego szpaka i nakapianą samiczkę, także gołąbki bardzo dobre z najlepszych gołębi tutaj olimpijskich od Josa Thone. Jos, very good pigeon, very good life, yeah?
Very good. Top, eh?
Top, top of the top, także koledzy zapraszamy.
Top. Beautiful, beautiful pigeon. Beautiful, beautiful.
Także wszystkiego dobrego, dobry lot.